Cześć, widzę, z tej strony Foxi laFox Polska, że no jest naprawdę Rewdo, tylko że on na chwilę zniknął, więc zróbmy paniki, za niego nie ma. Nie, tak nie ma. Dobra, zrobiono opening. I za chwilę zobaczycie się Rewdo. Chcę legendę. Ten powie, jestem, jestem na początku. Nie pytajcie skąd wiem. Po prostu, bo teraz chwili nie ma. W tym czasie zagrajmy sobie rundkę Tikiem na nowej mapce, która jest tu Ultimate, tylko że na nagrodzie. To więc gdzie mam Tika tu? A ja mam nowy gadżet, jak i Tara. Tarusia. I widzicie? Co jest? Nie ładuje mi się telefon. Dobra. Na środek atakować oczywiście. Nie, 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 nie. Sorczyc zginie. Tam będziesz siedzieć i teraz się tepnie. To tam go rozwali, więc... Nie. Mam pomysł. Na to. No. Przepraszam, ale skupiam się. 7 HP. 7 HP. Czemu widzimy wszystkich w krzakach? No, tam jest Mortis. Niech to bądź. W ogóle wygrywamy przez tą gwiazdkę. Zamknęliśmy go. Jej. Jej, wygrana. Dobra, widzowie. Teraz nagle się pojawi teraz ten Franek. Rewdo.
O, właśnie go. Nie pytaj się, dlaczego powiedziałem Frank. Po prostu. What? Podobny do pewnej osoby, którą znam. Nie powiem jakiej. Dobra, biorę Colta. Najwyżej trudno. O to mi chodzi, najwyżej trudno. Dobra. Nie. Ej, ale ten Spike jak ich rozgniótł. No i win. Trochę chwilę cięcia. No i widzę, jak mówiłem, to widzicie się, z Rewdo właśnie wrócił. To wbij tego Brawl Starsa, bo cię chyba wywaliło, nie? W tym czasie zagram sobie jeden meczyk. Chyba cię wywaliło. Dobrze zrobiłem ten jeden meczyk. Naprawdę dobrze. Okej. Gdzie ja się respię? Co to jest za spawn dziwny? Wait, co to jest za spawn ten? Dobra, rozwaliłem. Tak, i nic. Bo ja powiedziałem, bo otworzyliśmy, zanim ty się zorientowałeś. Ja właśnie skończyłem kolejny meczyk Winem. Grałem na tym hejście. Ej, wbijemy na tym odcinku. Tak, wbijamy 20 tysięcy pucharków. U mnie. Zobacz, ile mi brakuje. No, to widzimy się za chwilę. Widzowie, jak widzicie, tu skończyliśmy kolejny mecz. Z Rewdo i Sabeli. No pierwszy mecz. Tak, pierwszy. Tak. Widzimy się już, jak będziemy blisko lub biję po prostu rangę jakąś lub dużo pucharów. A oto pierwsza przegrana. Tak, widzowie, ogólnie to wróciliśmy i muszę to jakoś przestać. O, i chcę. No teraz będę ogólnie, no kupimy sobie potem Dabrel. Dabrel. Jak to się mówi? Dobra, kist. Tak, tak. Tylko gram dalej, po prostu nagramy, pokażę tę jedną grę, nie? Że taki krótki odcinek nie był.
No ten jeden mecz. Jak widzicie, jesteśmy na niskich bardzo rangach. I rad to 20K. Dlatego, że się skupiasz na takich niskich rangach, gdzie się nie trzeba skupiać. Chyba że zobaczysz Edgara, to trzeba. Jezu, jak uciek... A, nie zauważyłem. <laughs> Jak uciekłem. No dobra, widzowie. Ech, tutaj będzie montowany film, wam powiem. Będą napisy i wbijamy 75 subów i będzie nowa seria strategiczna. Jak myślicie, macie jakieś podejrzenia? Dobra, jest zamrożony. I po nim. Ile cubów? No i musi uciekać. Misja nieudana. Misja nieudana, ale ile cubów miała ta Colette? Jak to? Bo... No tak. I mogłeś do Piperki skoczyć. Bo ona nie mogłaby, bo ona by mało ci biła, nie? Widzowie? Czekaj. Ile meczy my zagraliśmy? Mnóstwo. Ja miałam minus. Ja nie dostałam właśnie żadnych pucharków. Tak, tak, widzowie, gramy na ZB. Jessie. Czekaj, nie wiem. Nabij, masz taką rangę. A tu na wybór spoczko wziąć postać o nazwie? A no i kuzyn. Chcę wiedzieć, gdzie jest ta Bibi. On nie zebrał piłki. Nie! No, a nie trafiłem. No! Gdybyśmy tam byli, to byśmy.
Nie ma Edgara. Pyk! Jak ja nie dostałam obrażeń od ulta jego? Co zrobiła Bibi? Bum! Dobrze, że to ty nie byłeś tą Bibi. Czekaj, rozwalę im bramkę. Bardziej. Da, rozwaliłem bardziej. No, bardziej. Żyjesz. Jakby ta piłka trafiła w naszą bramkę. To by strzeliła nam gola. Pana to! Nie, uciekł. Jak? Ej, ten Z nawet do. No dobra, widzę. To samo. Widzowie, to chyba będzie ostatnia runda. A jak nie. Ale, ale Rewdo może mi zostać 10 puch lub 2. Dobra. I. Bum! Czy ja drugą osobę zabiję? Nie. No nie zabiję. Cześć, my mamy Amber, Franek. Więc dobrze. Dobrze, że mamy Amber. Co on zrobił? Ta Amber ma ulta. Co zrobił? Właściwie to już nie wiem, co ja robię czasami. O, zabij. Myślałem, ej, ale tak dziwnie tak poszła i myślałem, że zabijesz jeszcze tą Nitę. Ej, a wiesz, że raz ja na Discordzie.
Co za emotkę ma kart dziwną. No. Co? Jak ty ich ani razu nie uderzyłeś? I pana to. I pana to. Co ty zrobiłeś? Jesteś Bogiem. I pa. Tam, tam, tam. Da, rozwalę im ten murek, by się tam nie chowali. Ta, rozwalę im na pewno. Czy on chciał piłkę złapać? Win. Ten, ten. Ej. Tak. Nie, brakuje mi. Ile? 35 puch. No, ale Franek. No jak widzisz. No. I 20 ranga na tarze. 300 star pointsów. Mam już 1000. Dobra, jeszcze zostało nam mało puch. Zostało nam 30. Nawet mniej. Teraz będę grać Edgarem. Ej, co jest za szybki ten mecz, nie? 30 sekund miał, widzowie, rozumiecie? Ale za szybko. <laughs> No to pies. Zobacz, ile mam pucharków, Rewdo. No, właśnie wyłączyłem cięcie. Ej, tylko sprawdźmy, bo widzowie. Tak, to ten sam Kamil chyba. Tak, to ten sam Kamil. Sprawdź dziennik bitew. Nie wiem. A wiesz co? Akurat moja ciocia właśnie przyszła, więc włączyłem cięcie. A, jednak jest włączone te cięcie. Mortis. Witam Matymaj, czy jakoś. Co? Oj. I to duże oj. Nie. Mortis, Mortis, jesteś najlepszy.
Wystar... Ej. Zobacz, my teraz przegra. Nie! Jest. Dun, tyryryryry. Brawo, Marty. Mogliśmy strzelić chyba bramkę nawet, nie? <laughs> To jest najlepsze właśnie w Bibi. Ja byłem z piłką w bramce, a ta piłka mnie jakby opuściła. Czekaj, ja już nie wiem, co się dzieje. Zabij! Nie. Ej. Widzowie. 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 Ja też. Rozwal. Bananek! A my z Polakiem jeszcze gramy. Co jest? Auto użyłem. Gdzieś myślałem, że strzeliłem gola tym auto. Nie będziecie mieć tej piłki. Nie traficie, bo nie zdążycie, nie? Nie. Lol. Tan, tan, tan. I mamy megaboxa. Szóstka jeszcze. Niech będzie Star Power do Piper. A, dobra, rozumiem. I wiesz, co najlepsze? Drugi gadżet do Tary. Rozumiem? Tak, widzowie, przetestujemy w następnym odcinku najwyżej ten gadżet. Dobrze. Widzimy cię w następnym odcinku. Jest 2000 pucharków, które za chwilę stracę przez sezon, nie? I ja przez sezon w ogóle stracę z 500 puch. <laughs> Ja to powiedz sobie. Widzimy się w następnym odcinku.